Wiem już wszystko.
Co?
Przeglądałem przed chwilą pliki, wszystkie, które nagrywaliśmy do tej pory. Czy to z włamywacza, czy to z psychola, czy to wszystko pomiędzy.
Mhm.
I doszedłem do wniosku, że psycholem jest policjant. No serio!
Jak myślałam, że Ziutek mnie już przestanie zaskakiwać, to jednak mnie znowu zaskoczył. Jesteś debil czy co?
Ale zanim przejdziemy do dalszej części, to pamiętajcie, aby koniecznie zasubskrybować ten kanał wraz z dzwonkiem. A jeśli chcecie odblokować następny odcinek, to musimy dobić pod tym 15 tysięcy lajków. Dlatego zostawcie łapkę oraz wyślijcie ten film znajomym.
Jak policjant może być psycholem?
Ona nic nie rozumie. Naprawdę ci mówię. Na nagraniach psychol miał taki sam tatuaż jak policjant na ręce.
Nie wiem, jak to skomentować, ale skoro tak twierdzisz, to wytłumacz mi sensowny powód, dlaczego miałoby tak być, bo nie jestem w stanie tego zrozumieć. Może i był taki tatuaż, ale jaki on by miał w tym cel, skoro mówił, że włamywacz to debil, w maski się przebiera i sam by się przebierał?
Nie wiem, może chciał mieć od nas spokój, a może chciał się przypodobać włamywaczowi i, nie wiem, zdobyć jakieś informacje. Skąd mam wiedzieć? Ja ci mówię tylko to, co widziałem.
To może powinniśmy otworzyć w końcu ten sejf, który tam stoi i może w środku będzie napisane: siema, jestem policjantem.
A może być też taka opcja, że psychol chce, żebyśmy my tak właśnie myśleli, a tak naprawdę nie jest. Może być teraz milion opcji.
No właśnie, więc musimy to jakkolwiek sprawdzić, nie? Musimy otworzyć sejf, musimy pojechać tam, gdzie on sobie mieszka.
I co?
No i nie wiem co dalej, nie wiem co jest w tym sejfie nadal.
No nic, no to zabieramy się za otwieranie sejfu, ale przed tym chciałbym wam nieco opowiedzieć o naszym sklepie, ponieważ parę dni temu wystartował limitowany drop i żeby wam wytłumaczyć na szybko, czym jest limitowany drop. Na stronie jest po prostu dana ilość sztuk rzeczy, czy to kubków, czy to magnesów, czy to bluz, boksów, plakatów i innych rzeczy. I po prostu w momencie, w którym coś się wyprzeda, to już więcej tego nie będzie. Dlatego trochę działa to na zasadzie kto pierwszy, ten lepszy.
Dlatego jeśli planujecie zakupić coś z naszego sklepu, no to po prostu musicie się pośpieszyć.
Bo może być tak, że przełożycie zakupy sobie na jutro, a jutro wejdziecie na stronę i już po prostu nie będzie tego, co chcieliście sobie kupić. I w ramach podziękowania za to, że robicie zakupy na naszej stronie, dodaliśmy taką zakładkę jak promocja, na której macie 4 progi kwot, za których przekroczenie dostajecie po prostu gratisy. W progu pierwszym dostajemy świąteczny plan lekcji MM Space do wydrukowania, W drugim progu do zamówienia dostajemy krówki MM Space. W trzecim progu dostajemy losową rzecz z poprzedniego dropu, której już nie da się kupić, co czyni ją po prostu bardziej wyjątkową. A w ostatnim progu dostajemy wszystkie poprzednie rzeczy oraz zdjęcie z dedykowanym autografem, co oznacza, że po prostu dostajecie nasze zdjęcie z naszymi odręcznymi podpisami i w dodatku specjalną dedykację dla was. A teraz myślę, że możemy wracać na dół i zabrać się za otwieranie sejfu. Buty zabezpieczone. Możemy iść na operację. Pies też idzie. Nie masz jakichś rękawiczek?
A chyba mam.
No właśnie, i co, ja mam kilof zimny brać do ręki?
Dobra, trzymaj, już sprawdzam to. Mam całkiem nowe, specjalnie dla ciebie. Proszę jedna, proszę druga.
Możemy próbować.
Nie bój się, Wiesiu.
Idzie.
Idzie.
O, coś tam jest. Nie jest pusty.
No. Super. 1+ mamy.
Dawaj, Ziutek, dawaj.
Daję, daję.
O, dobry, dobry patent, dobry patent.
Nie taki dobry, bo męczący. Czuję jak jakiś, nie wiem.
Górnik.
Trochę to. Proszę, czy to już wyjdzie? Może.
Może ja wyciągnę, mam mniejsze palce.
Jeszcze minimalnie byłoby trzeba.
Dobra, już wyjdzie.
To próbuj.
Dobra, spróbuję. Dobra, uwaga, wyciągamy. Fuj, co tam jest?
To z błota jest całe. No przecież sejf leżał w wodzie, nie?
Fuj. Ała, to mi drapie palce. Ała. No, mam to, ale to się zahacza o te ścianki. O. Dobra.
<laughs>
Nie wierzę w to. No chodź tu, cokolwiek to jest. Jakiś syf. Chodź.
O, o, o. Dobrze. Dobrze. Masz to, Maja.
Coś jeszcze? Coś jeszcze tam jest. Fuj.
Ale mamy karteczkę chyba jakąś.
Otwieramy czy wyciągamy wszystko?
No otwieraj, zobaczymy, co to jest.
Dobra, unboxing. Okej, super, jakieś liczby.
Co, jakieś liczby pokaż. Aha. To wygląda, jakby to były jakieś lokalizacje, czaisz.
No i pewnie są.
Tylko, czy to jest plan na dzisiaj?
Nie.
No właśnie, dlatego zostawmy ten safe.
Nie wyciągajmy więcej.
Na razie tak.
Juhu!
No bo wiecie, wiemy, co jest w środku, przynajmniej. Tą jedną kartkę już bierzemy z powrotem. A dzisiaj cel jest nieco inny, ponieważ musimy jechać do policjanta. Najprawdopodobniej do policjanta.
Zanim tam pojedziemy, musimy jechać do sklepu.
Po kamerę, bo nie mamy żadnej kamery, którą można by było ukryć.
Tak.
Bo Maja zgubiła taką małą.
Tak. No niestety. Jakiś kombinezon zimowy, narciarski najlepiej, bo mi jest zimno. I może jakąś rozcinaczkę do metalu, żeby rozciąć ten safe kiedyś.
Ła.
Tak, a więc ściągamy to z butów, żeby nie wyglądać jak już totalne debile.
Idziemy do sklepu.
I jedziemy.
Jakby jutro miał gdzieś zniknąć cały świat.
A więc kamerę mamy. Tutaj mamy takie kombinezony, o których mówiła Maja, ale one są w rozmiarze najmniejszym 41. Maja ma rozmiar stopy 36.
No dlatego mógłby być problem.
Dlatego będziesz chodzić w za dużych.
Tak? O tyle?
A co ja poradzę, że nie robią pod ciebie takich rzeczy?
Może na dziecięcym?
Ej, widziałem na dziecięcym takie też.
Tak? Gdzie?
No, tam z drugiej strony. Ale w razie czego upchamy ci papieru.
No to chodź. No, w razie czego, ale lepiej zobaczmy na dziecięce.
Wszystko w porządku?
Nie, zimno mi.
To co ci dolega jeszcze, Maju?
Zimno mi.
I to wszystko na pewno.
Tak.
Na szczęście mamy dla ciebie za duży kombinezon.
Za dużo o ile rozmiarów?
5.
Ale za to mam skarpetki dodatkowe.
No niestety, wydawało mi się, że są mniejsze rozmiary, w sensie na dziecięcym, ale na dziecięcym nie są takie wodoodporne.
Są wodoodporne, tylko to są takie, wiecie, na śnieg i bez butów, a to są z butami.
No, Maja musi w za dużych ciuchach chodzić.
No właśnie.
Taka jest bieda.
No właśnie. Dlatego kupujcie ciuchy z naszego sklepu.
<laughs> Dobrze Maja mówi. Maja się nawet rozbiera zapięta pasami. Bezpieczeństwo przede wszystkim.
No właśnie.
W każdym razie, wracając do naszego sklepu, to na naszym sklepie nie mamy wrzuconego byle gówna jak każdy, tylko mamy oversize'owy krój rzeczy, przez co te rzeczy układają się naprawdę fajnie, a mało to, oprócz brokatowego wzoru z przodu, na przykład na bluzach Space, macie jeszcze z tyłu szyte M i M.
Tak właśnie to wygląda. A z przodu jest taki fajny brokacik. Patrzcie, taki fajny brokacik.
I są to zdecydowanie najlepsze bluzy, jakie możecie dostać od influencerów różnych. Także link do strony oczywiście macie w opisie oraz w przypiętym komentarzu. A my jedziemy do psycholopolicjanta. Nowa ksywa. Co o niej myślisz?
Myślę, że musimy sprawdzić, czy jest prawdziwa ta ksywa. W sensie, czy ma jakiekolwiek podstawy.
No nic, w takim razie widzimy się... O, Maja już zaczyna tańczyć. Tak, także przede mną 40 minut tańczenia Mai, a my widzimy się na miejscu. Dobra, a więc jesteśmy już prawie że na miejscu. Teraz skręcamy właśnie na pole. Później zostało nam do przejechania pole i wejście na działkę. Ale z tego co widzę, to nie ma jego auta, popatrz.
Dzisiaj czysty teren.
Albo poszedł na kolejną taktykę. Raz zmienił auto, żebyśmy go nie śledzili, a teraz może się pozbył auta po prostu.
No i dobra.
No i chodzi na pieszo na przykład. Pochwal się, że przespałaś znowu całą drogę.
No właśnie miałam powiedzieć, że ja miałam spanko. Ktoś tu powiesił moją rękawiczkę. Patrzcie. Ktoś ją tam powiesił. Przespałam drogę, było mi już fajnie, już mi nie jest fajnie. Jest bardzo zimno i wolałabym nagrywać na przykład taki odcinek. Ubieramy choinkę.
A nagrywamy co?
A nagrywamy trochę co innego, bo Maja będzie ubierać kombinezon.
A może ja założę go w moich butach?
No myślę, że to jest super pomysł.
No zmieszczą się.
No, to zakładaj bluzę i działamy, póki go nie ma.
No dobra, ale co my chcemy zrobić? To może ty ogarnij tą kamerę.
A co ja mam tam ogarniać? Tam trzeba włożyć kartę i baterię i tyle.
No dobra. A ja muszę iść.
To tam ma kibel z tyłu.
No.
No co no? Kibel jak kibel, nie?
Już wolę się w polu wysikać, ale nie zrobię tego, bo jest za zimno.
Popatrzcie, jak wygląda auto po przejechaniu tego pola. Całe w syfie. Ale mamy tak, wiatrówkę. Ja w ogóle słyszałem to, jak w filmie mówiłaś, że ta wiatrówka jest na mnie. Oglądałem film, tak się składa.
Bardzo dobrze.
Ciekawe, czy jest nabita. Może sprawdzimy na Mai.
Nie, nie sprawdzimy na mnie.
<laughs> Kto jest wyższy od ciebie? <laughs>
Ja tego nie ubiorę! No weź, serio tego nie ubiorę.
Się ciesz, przynajmniej ci cieplej będzie.
No nie będzie, bo to jest guma.
Nie będzie wiatru przepuszczać.
No nie.
<laughs> Dawaj ruchy, bo jeszcze przyjdzie.
No nie da się. Sam se to ubieraj, ja tego nie zakładam.
<laughs>
Nie zakładam.
Ubieraj się w to.
Czemu ja?
Bo to jest twój rozmiar, ubieraj to.
Te buty muszę ściągać.
Ubieraj, masz skarpetki dodatkowe w środku, jeśli chcesz.
Na mnie to będzie za małe.
No tak, już nie udawaj takiego wielkiego.
Ale rozmiar jest 41 buta.
Ale to są kalosze.
Kurde, spodnie mi się podwinęły.
<laughs>
Nie będą wiatru ci przepuszczać.
No nie będą, ale guma jest zimna.
No dopiero to powiedziałam.
Ała, nogę złamałem.
<laughs> O nie!
O nie. Ała.
Ziutek! Ziutek, patrzcie, co Ziutek ze nogą zrobił. Jezus Maria, pogotowie!
Ała. Jak ja teraz będę reklamował naszą bluzę. To jak to zapiąć, jak się prezentuje?
Super!
Dobrze?
No, jakbyś się zesrał.
Idziemy. Nie wiem, gdzie jest klucz od auta. Chyba tu. To zaraz mi klucz jeszcze wpadnie gdzieś.
A kamera?
Kurde, no ja od wszystkiego jestem.
Tak.
No widzę.
Jesteś dzisiaj ziutek. Dzisiaj, zawsze i na wieki wieków. Amen.
Weź mi to otwórz.
Dobra, zrobię to.
W tym jest jeszcze zimniej.
Kurde, mi paluszki zamarzają.
Ojejciu. <laughs>
Oddałam moje rękawiczki ziutkowi.
Ta, twoje takie duże by były.
Tak, bo kupiłam sobie, bo nie było mniejszych.
<laughs> Nie dostaniemy się do kamery. Może w pudełku mu zostawmy i napiszemy, żeby ją ustawił, jak będzie wchodził.
Dobry pomysł to jest.
O. O. Dobra.
Odczepione, baterie wsadzone, wszystko gotowe.
Karta wsadzona?
Nagrywam cię.
Karta wsadzona?
Nagrywam cię. Masz, albo dobra, ukryjemy ją.
Dobra, super.
Popatrz. Kurde! Po co my wiatrówkę w ogóle bierzemy? Będziemy strzelać do policjanta?
A ja nie wiem, po co ty ją wziąłeś.
O kurde. Popatrz to, zebrał to pudło z powrotem i zeżarł wszystko.
Weź, ja się tu boję chodzić.
Myślisz, że gdzie możemy ustawić tą kamerę?
No chyba najlepiej tu pod piecem.
Jak pod piecem.
No tu na dom.
Chyba nikogo nie ma.
Tutaj. Tak tu.
Zobaczmy, czy jest ten nabój.
No, zobacz.
Nie ma. O, tu dym idzie. To będziemy tylko straszyć w razie czego.
Dobra, ustawiaj tą kamerę.
Trzymaj, bo dobra, ty lepiej tego nie trzymaj. Wyciągamy kamerę. Kurde, chodzi o to, żeby mieć widok na wszystko, a jakbyśmy ją tam do drzewa wsadzili? Co się śmiejesz? Ty powinnaś w tym latać.
Załatw mi mój rozmiar, to będę latać.
Popatrz, czy to nie wygląda dobrze?
No dobra, ale to nie będzie nam zasłaniać.
Nie. Czekaj. Trochę...
Po co ci ten patyczek, koteczku?
Po nic. Odsłonimy trochę tutaj przy kamerze i będzie idealnie. Popatrz. O.
Dobra, patrzcie.
Idealnie.
To co, wracamy?
Myślisz, że wejdę do jeziora?
Wchodzisz, albo ja cię wepcham.
<laughs> Ryby mu zabierzemy.
Idź, idź, serio, bo cię wepcham.
Co mnie wepcha?
Ale to jest taki strój wędkarzy, wędkarze, kurde, ubierają takie stroje i chodzą w wodzie.
To podaj rękę.
No nie, bo mnie wciągniesz, a ja nie mam takiego stroju.
No nie wciągnę.
No nie, stań tylko tu na tych liściach.
No ale one mogą być śliskie.
No to...
To mnie trzymaj.
Siutek.
Idziemy zabierać mu ryby, ale mocno mnie trzymaj, bo ja się boję.
No.
Musimy przetestować, czy to działa.
Jesteś.
Dawaj, dawaj ze mną.
Ja już dalej nie mogę, bo wlecę.
Ale to jest mocne.
No. Puść się.
Czuję zimno, a to zimna woda, no tak.
No.
Nie, Maju, idziesz ze mną.
Nie. Patrzcie, Ziutek prawie do kolan w wodzie stoi.
Ale to śmierdzi.
Chodź, chodź. Chodź.
Ale ta woda śmierdzi.
Ziutek, nie żygaj.
Kurde, naprawdę jak tak od dołu podbierzesz, nie wiem, on może sra do tej wody.
Może tak.
A ja tam wszedłem.
Gratulacje, użytkowniku.
Dobra, chodź sprawdzimy tylko, czy coś się zmieniło w domku i stąd uciekamy.
Bo cholera wie, kiedy on przyjedzie.
To może mu zostawmy wiadomość, że wiemy, kim jest.
A jak mu zostawimy wiadomość?
No napiszemy, zobacz, czy są tam jakieś ubrania i ja mam pewnie... Ja mam długopis i mu napiszemy.
Masz długopis?
Tak.
To dawaj na rękawiczce mu napiszemy.
Dobra. Mam taki srebrny, co podpisywaliśmy autografy, albo zwykły czarny długopis.
Dobra, i co mu piszemy?
Napisz, znamy całą prawdę. A pamiętasz, jak on miał na imię, jak się przedstawiał?
Znamy prawdę, a ja myślę, że pamiętam takie rzeczy.
No bo byśmy mogli napisać to imię.
A nie wiem, jak miał na imię. Jakiś...
Jakiś posterunkowy.
A nie wiem, czy się tylko nazwiskiem nie przedstawiał. Cholera wie.
Kurde.
Znamy prawdę. Ty jesteś policjantem. Tak mu napiszę.
Tak. Patrz, w ogóle za tobą ryby wiszą.
Myślałem, że prawdziwe. T, E, S, P, O, L, I, C, I, A, N, T, E, M, H.
Tam w środku w ogóle są puszki świeże po piwie, ich tam nie było. Idziemy stąd, Ziutek.
Ty jesteś policjantem.
Dobrze.
Napisane. Zostawiamy mu tutaj, tak żeby przeczytał. I uciekamy stąd, bo ja się boję.
Dobra, ja też coś się boję.
Ja uciekam pierwszy.
Ziutek! <laughs> On jest mocny. Kurde, zostawił mnie tu na pastwę losu. Rozbierasz się?
Tak. A możesz nie podglądać?
Dobra. Nie mogę. Wszyscy podglądamy.
No weź to ze mnie wyciągnij, bo tu przyjdzie zaraz jeszcze.
No to trudno, to zostaniesz, a ja odjeżdżam.
No ściągnij to!
Ciągnij to!
No weź, ja nie żartuję, bo nie umiem z tego wyjść.
Mamo, posikałem się, ściągnij mi spodnie.
Dobra, poradzę sobie. Kurde. O, jedna noga za mną. Weź pociągnij.
<laughs> O, Ziutek, weź, nie no, fuj.
Tam gównem śmierdziało, ale dobra, dobrze, że to dotykasz.
Dalej nie ciągnę, nie da się.
No proszę cię!
Nie da się.
Nie rób mi tego!
Nie da się.
No weź!
No naprawdę.
Dasz.
No nie da radę.
No ściągnij mi to!
Trochę ci pomogłam.
No trochę jeszcze. No weź!
No czekaj.
No, dobrze. O.
Fuj.
Dobra, ogólnie trochę się zesraliśmy, że to on już podjechał, bo jak wsiadaliśmy do auta, to nagle podjechało jakieś auto.
No a on za każdym razem ma inne auto, więc ciężko stwierdzić, kiedy to on, a kiedy nie.
Ale na szczęście to jacyś ludzie na działkę tam gdzieś z tyłu kolejną. Także tyle w tym wszystkim dobrego. Kamera zostawiona. No i co? I widzimy się na następnym filmie, jeśli dobijecie próg lajków. A teraz zapraszamy was na następne filmy, które w tym momencie wyświetlają wam się na ekranie. Koniecznie je sobie nadróbcie, jeśli jeszcze ich nie oglądaliście. I subskrybujcie kanał z dzwonkiem, żeby być na bieżąco.